Siema, kontynuujemy Medieval Dynastia. No i kontynuujemy fabułę. Weź Unigościa. <laughs> Witaj, Unigoście, dawno się nie widzieliśmy. Racja, Racimierzu, co tam u ciebie? Bardzo dobrze, niedawno poznałem Vorlenda. Cieszę się. Widać, widać udało ci się podążyć ścieżkami przeszłości Lordena, tak jak chciałeś. Udaj, udaje w zasadzie to właściwie właś, właśnie to mnie do ciebie sprowadza. Chciałem zapytać cię o Kestrelę. Och, czyli słyszałeś już o niej? Tak, Vorden wspominał jej imię, ale nie chciał zdradzić nic więcej. Nie moja historia do opowiedzenia, powiedział. <clears throat> Unigoście, to e, na, naprawdę dzi- dziwne. Czemu akurat tak to powiedział? Dziwne zaprawdę. Kes, e, e, znaczy się ona tak była częścią bandy i to był było na tyle. Twoja próba bycia nonszalanckim przypomina bardziej wyglew. Masz rację, wybacz. Nie byłem gotowy na ten temat. Na jej temat, na nią. Widzisz, Ke Kestrel była... <laughs> Haha, pamiętam dzień, w którym się poznaliśmy. Ja, Lorden i Sombor. Wracaliśmy z jednej z naszych misji. Była to zaprawdę spektakularna misja, wyprawa, przygoda, bijatyka, porażka. Krótko mówiąc, byliśmy zmuszeni użyć skrótów, skrótu przez rzekę i straciliśmy całą naszą, nasz <clears throat> ekwipunek. Nasze konie tak samo. Po kilku dniach błądzenia po lesie trafiliśmy na małą wioskę. Byliśmy wycieńczeni, więc nawet nie próbowaliśmy być eleganccy. Plan był prosty: wejść do stajni, zabrać wierzchowce i <clears throat> zostawić trochę monet ze sobą. Tak właśnie zrobiliśmy. Kiedy wyjeżdżaliśmy z wioski w pośpiechu, usłyszeliśmy głośny gwizd. Konie stanęły momentalnie w miejscu, jakby były zaczarowane. Lorden przeleciał przez łeb i upadł. Sambor próbował kopać konie z całych sił, ale ten nawet nie drgnął. Wtedy usłyszeliśmy jego głos. Jeśli chcecie zachować swoją głowę i kuśki przytwierdzone do ciała, to z, <clears throat> zejdźcie z tych koni i zacznijcie uciekać. Spój, spojrzałem się za siebie i ujrzałem najpiękniejszą kobietę na świecie, trzymającą napięty łuk, wycelowany w moje oko. W tym momencie twój wujek zdołał podnieść się z ziemi, wkurzony jak cholera, i ruszył w stronę niewiasty, My, wymyślając jej od najgorszych, na co ona przesu- przesunęła lekko łuk i puściła strzałę. Postrzeliła go? Bez chwili wahania. Ja i Sambor o mało nie umarliśmy ze śmiechu. Co takiego? Dlaczego? To był pierwsza i w sumie to jedyna osoba, jaką spotkaliśmy, która potrafiła sprawić, że Lorden wyglądał jak głupiec, jak dziecko nawet. Widok krwawiącego lorda nie nas konających ze śmiechu musiał być zdecydowanie dziwaczny. Na pewno pomyślałeś, że jesteśmy pomyleni. Z pewnością tak było. Wyszło na to, że spędziliśmy wspólnie cały dzień. Kestrel opatrzyła ranę Nelordena, a ten ob- <clears throat> obrażony nie odezwał się nawet słowem. Razem z Samborem błagaliśmy ją o dołączenie do bandy. Kiedy wyjaśnialiśmy jej naszą misję, a nie zdradziliśmy jej wcześniej żadnych ob- obecnemu, to po prostu się zgodził, tak zwyczajnie. Mówiłem i w tej kobiecie nie było nawet szczypty strachu. Najdziwniejsza dusza, jaką kiedykolwiek się urodziła na tym świecie. Jej jedyny warunek był zebranie wszystkich jej koni. <clears throat> Nie miała żadnej rodziny poza nimi, a rodziny nigdy się nie zostawia. Koni, koni było pięć. Jedy, jedni nazywali to zbiegiem okoliczności, inni przypadkiem. Piątka koni była dla Wordlena, prawda? Zgadza się. Ogier o imieniu Rzep. Nie wiedzieliśmy wtedy, jak tra- trafne będzie to imię dla jego przyszłego, przyszłego <clears throat> właściciela. Rzep prawie przez rok woził nasze toboły, zanim trafił mu się jeździec. Wolder i on stali się przyjaciółmi, najlepszymi przyjaciółmi, ale wracając do Ko- Kestrel. Lorden z początku jej nie lubił, tylko wtedy widziałem go tylko niepewnego siebie. Nie zaczarował jej jedynym swoim spojrzeniem, jak robi z reszty kobiet, więc jej przez to nie znosił.
<clears throat> Przynajmniej do czasu, ponieważ niebawem wszystko wróciło do normy. Słońce zawsze wschodzi rano i zachodzi wieczorem. Nie ma sposobu, by to obejść. Tak samo było z Lordem. On zawsze dostawał to, czego chciał, a chciał być uwielbiany i pożądany. Kestrel nigdy nie miała czasu. Aj. Zaczęło się od przele- przeletnego romansu, ale czyżby nie każda miłość właśnie tak się zaczęła? Niedługo potem stali się nierozłączni. Jeśli nie znałbyś Lordena, tak brzmiała jego, jak znałem, to pomyślałbym, że go odmieniła. Ale on się nie zmienił, nie był w stanie. Po prostu bawił się w nową grę, związek. Nawet Sambor zdawał sobie z tego sprawę w pewnym momencie. Wszystko sobie zdawali oprócz Cassandry. Lorden szybko znudził się swoją nową grą, jak każdą inną. Wrócił zatem do uwodzenia i baraszkowania z innymi kobietami. Jedyne teraz miał dodatkowe wyzwania, kolejny dreszczyk emocji, jaki dawał mu utrzymanie tego wszystkiego w tajemnicy przed Kestrel. Ciężko było na to patrzeć, naprawdę ciężko, w szczególności gdy kochała, kochałem ich oboje tak mocno. Kochałeś? Jako rodzinę, tak? O tym mówisz? Racimierze. Zakochałem się w Cassandrę. Te, temat dnia, który wycelował strzałem w moje serce i nigdy nie <clears throat> przestałem jej kochać. Lecz zawsze była zgo- zgoła nieśmiały, a życie w cieniu Lordona tylko to pogłębiało, więc trzymałem się to w sobie latami, aż w końcu przestałem. Co przez to ro- rozumiesz? Zaczęliśmy mieć romans, czyli zdradziłeś Lordena. W życiu nic nie jest czarno-białe, drogi Racimierzu. Z wiekiem zaczyna to rozumieć. Wszyscy żyjemy w od, <clears throat> odci, odcieniach szarości, lecz to, lecz tak to niezaprzeczalne. Nienawidziłem się za to, nienawidziłem je, <clears throat> jego za krzywdzenie miłości mojego życia, za zmuszanie mnie do okłamywania jej, do trzymania jej brudnych sekretów, kiedy sam musiałem utrzymywać swoje własne. Lecz nie mogłem przestać, nie mogłem jej stracić, a ona nie mogła przestać, przestać go kochać. Nie oceniam cię, Unigoście, to brzmi potwornie.
To nie koniec historii. Wszy- wszystko szlag trafi, kiedy zaszła w ciąży. Nie mogłem jeść ani spać. Zacząłem się od niej oddalać. <clears throat> A na nienawidzę, ta nienawie, ta nienawiedza mnie zabija. Czy to Lorden był ojcem, czy sypiałem z kobietą noszącą swoim dziecku innym mężczyzną? A może to ja nim byłem i nie mógłbym ni- nigdy go wychować, tyl- tylko żyć <clears throat> jako jego wuj, wujek. W kłamstwie, jak tchórz, najczarniejsze myśli kłębiły mi się w głowie w tamtym okresie i ciągle mam wrażenie, że to moja wina. Że ja to na nas sprowadziłem. Co sprowadziłeś? Dziecko urodziło się martwe. Tamtego dnia pragnąłem zginąć razem z nim, lecz jednocześnie czułem ulgę. Kim trzeba być, żeby czuć ulgę w takim momencie? Kiedy Lorden wyszedł <clears throat> z pokoju, to chciałem zobaczyć oczy malca. Chciałem mieć pewność w końcu widzieć, co ma, ma czuć, a mi na to nie pozwoliła. Dołączyłem do Lordena w jego żało- żałobie. Byliśmy i płakaliśmy przez całą noc. Udawałem bycie zatroskanym bratem, a tymczasem byłem śmieciem, śmieciem z własną żałobą. Ma, malutkie całko, całko dziecko zostało spalone następnym rankiem. Nie byłem w stanie wrócić do Cassandry. Po tym wszystkim Lorden tak samo z, zatem tego dnia straciłem trójkę swoich mężczyzn. Wszystko strafiły płomienia, a wiatr rozwiał pozostałości po dymie. Unigoście, tak mi przykro. Nie miałem pojęcia, co przeszedłeś, co wy wszyscy przeszliście. Nie przejmuj się, drogi dziecko. Od samego początku próbowałem ci to przekazać. Nie zazdrość nam życia, którego wide, wiedliśmy. Próbowaliśmy zrobić coś dobrego, coś zmienić na świecie, ale nie byliśmy bohaterami. I wie, więcej płacimy cenę za to, co zrobiliśmy. Muszę ją zobaczyć, Unigoście. Mówiłeś, że wszystko żyje w dolinie. Nie wiem, gdzie ona mieszka. Nie chciała być odnaleziona nie przeze mnie, więc nigdy jej nie szukałem, ale jestem prawie pewien, że Sambor wie, gdzie ona jest. Spróbuj z nią porozmawiać. Kazimierzu, jeśli ją spotkasz, powiedz jej, powiedz, że nieważne. Bądź zdrów. To co, wracamy do naszego Sambora. Mamy w ogóle punkt umiejętności. Co to jest? Dyplomacja.
To się zastanowię nad tym. A my musimy do Sambora do... dojść. I tak, Sambor. Jest czternasta, no to możemy przejść, ale się rozpadało w ogóle. Więc widzimy się po cięciu. No i już prawie jesteśmy na miejscu. Proszę bardzo. Mówiłem ci, żebyś dał mi spokój. Samobirze, muszę się dowiedzieć, gdzie mieszka Cassandra. Rozumiem i chcesz się tego dowiedzieć już teraz. Tak. Bo sprawa jest pilna i niecierpliwa zwłoki. Tak. Doskonale, czyli cały, cała przewaga po mojej stronie. Mam dla ciebie zadanie do wykonania. No coś ty poważnie chcesz mnie wykorzystać w taki sposób? Zgadza się. Kawał z ciebie gnidy. Co trzy? Boże. Mam się rozpłakać? Nie, ale możesz zdechnąć zamiast tego. I jak wtedy odnajdziesz Cassandrę? Cholera, czego chcesz? Potrzebuję, abyś po pozyskał dla mnie pewne przedmioty. Jakie? Buraki, cebulę, kapustę i marchew. Żartujesz sobie. Chcesz, żebym ci zakupił, zakupy robił? I to, i to w momencie, w którym historia staje się tak ciekawa? Będę z tobą całkiem szczery, chłopcze. Mam to w dupie. Przynieś mi jedzenie, a zdobędziesz swoją cenną informację. Nic na to nie poradzę. Może to, to miało być zabawne albo sprytne, ale cy, cyniczne, ale cholera ich wie jakie. Nie mam żadnej innej drogi, nie mam jakoś wyboru. Zdaje się, że sposób, w jaki pozyskasz moje warzywa, to jedyny wybór, jaki dostaniesz. To zwykle lenistwo. Przestań marudzić i zacznij wypełniać tą zawartość. Nienawidzę tej sytuacji. O ludzie, buraków tyle. Skąd ja to znajdę? Buraki, cebulę, kapustę i marchew. A nie, ja będę musiał aż lecieć z powrotem. Gdzie ja mam? Kurde. Główne chciał. To tutaj sobie dam. Zobaczymy, czy tutaj będą mieli.
No to co, znowu cięcie? Hmm. Dobra, znalazłem to.
Meet you.
Ale ile?
See you soon.
Po dwadzieścia. Buraki, cebula, kapu...
How can I help you? My wares never disappoint.
Buraki. Nie mów, że on ma tylko piętnaście. Tyle aż kosztują. piętnaście buraków. Tylko ma. A, że mnie stać na piętnaście buraków. Panie, to co ja mu mogę posprzedawać? Może jakiś futro? Chyba najwięcej mam patyków, ale kłody są w cenie. Patyki, pióra. Dalej mnie nie stać. Tyle. A cebulę? On na cebulę mnie stać. Kapusta jest droga, a marchew też jest za trzy. Dobra, to cebulę kupię. Tam było dwadzieścia, tak? A to mnie stać chyba.
See you soon.
A, dwadzieścia, to buraków jeszcze dwadzieścia, dawaj.
Hello there. Only the best products here.
Buraki. czternaście teraz. Dobra. To ja powycinam drzewa.
Goodbye.
Pójdziemy powycinać drzewa. I zobaczymy. Będziemy mieli trochę, trochę do sprzedaży.
Pozbieramy trochę drewna i będzie nas stać powoli. I ten to wynalazł sobie zadanie. Zaraz nam się sikiera skończy. O. Mowa właśnie o sikierze. Gdzie ta sikiera? Sikierka. No dużo miał, tak? Kłoda. To jest też mały klon. <clears throat> No, gdzie lecisz? No. Dobra, lecimy do niego, bo całego dnia też nie mamy. Zobaczymy. A, czyli tak się wyciąga szybko, dobra. Bym chciał od ciebie kupić.
How is life treating you? Whatever you need, I've got it.
Najpierw bym chciał ci sprzedać. Oczywiście. Kłody. piętnaście sztuk tylko. No ale to i tak trochę już nam tego pomogło. To ona była? Nie, no to to chyba jakiś chłop był.
You. Goodbye.
Chyba tutaj był ten chłop? No przeskocz. Serio?
Nice to meet you.
No.
Only the best products here.
Ej, gdzie?
Have a good day.
Ej, kto to sprzedawał?
Kurde, nie wiem, kto to sprzedawał. Ty masz?
Hail, friend. Best goods in the valley.
Tak. Dobra, buraków. osiemnaście, no kurde. Co ja potrzebuję? Marchwi. Kurde, też droga jest marchew. Waga. Cena, a nie, cena za trzy. Kapusta, ale kapustę też mnie nie stać. Marchew.
See you soon.
Dobra, nie będę wam przedłużał tego, więc zrobię kolejne znowu cięcie. I będziemy... Ale jak widzicie, wilk mnie zaatakował po drodze. Mam futro i mięso. No i udajemy się. Już zebrałem te wszystkie składniki, te buraki i te inne rzeczy. Gdzie on jest? W tamtym pomieszczeniu. Masz swoje głupie żarcie. Chym, sprawdź, czy wszystko się zgadza. Nie przeginaj, samo Boże, gdzie on jest? Ej, nie mów do mnie w te... Gdzie? Korońscy. No i się tyle dowiedzieliśmy. Się zastanawiam, czy jakbym... <clears throat> Gdzie to jest w ogóle? Koroncy. To aż tutaj. Hmm. Z jednego krańca na drugi. To jest ciekawe. Ja chyba bym zresztą bym poszedł w tą stronę. Więc znowu się widzimy po cięciu. No i witam z powrotem. Mamy tutaj zadania. Kilka ludzi. Goro.
Stranger, welcome.
Mogę ci w czymś pomóc? Nie ma... Masz może przy sobie jakiś nasion? Tworzę sobie mały ogród i przydałyby mi się nasiona. Dam ci znać, gdy będę miał jakiś zapas do oddania. Wybacz, ale nie mogę się teraz z tobą niczym podzielić. Byłbym wdzięczny. <clears throat> Okej.
A ty ode mnie co chcesz?
Ah, a newcomer. Pleasure to meet you.
Przydałoby mi się twoja pomoc. Jesteś starszym człowiekiem, który nie, nie jest już w stanie wytworzyć sobie własnych narzędzi. Czy byłbyś łaskawy przynieść mi siekierę? Oczywiście nie zapomnę cię odpowiednio wynagrodzić. Mogę się tym zająć, wybacz, nie mam czasu. Mogę się tym zająć. Ale my mamy już. Oto siekiera, którą chciałeś. Dzięki bardzo. Zn- znam kilka przepisów rzemieślniczych z, z dawnych czasów. Pokażę ci je. Okej. Ukończone, rozumiem. Zobaczmy dziennik. Tak, to są zadania najwidoczniej poboczne. Mały ogród. Nasiona cebuli, nasiona buraków. Skąd ja jemu wezmę nasiona cebuli i nasiona buraków? Zobaczymy. No tutaj już mają powoli dorodne ta dyplomacja tutaj. Ten. No dobra. A gdzieś widziałem. Czekaj, to tutaj było? Nie, tutaj też jest. Nasiona cebuli. Ty masz jakieś nasiona?
A newcomer, the best goods in the valley.
Kapelusze, wiśnie i tak dalej. Tutaj. O, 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 o. To tak.
Hello there. See you soon.
Dobra. Nasiona cebuli i nasiona buraka. Cebula i burak. Jeden, dwa.
How are you? My wares never disappoint.
Hmm. Nasiona buraka. Wow, ale drogie są. I cebuli chyba dwa potrzebował.
See you soon.
A, buraka potrzebuję, dobra. To tam już trudno.
How is life treating you? Whatever you need, I've got it.
Się pomyliłem.
Yeah. See you soon.
Mamy to. Gdzie on jest? To zadanie. Gdzieś tutaj był. No to mamy wykonane to zadanie, jak rozumiem.
To kilka nasion, których szukasz. Mam nadzieję, że to przydatne. Wspaniale, od teraz dodam je do mojego ogrodu. Dzięki ci, proszę, weź te monety i kilka zasobów nasion, które mi zostały. Cieszę się, że mogę ci pomóc. No dobrze. No to co nam tylko zostało? Zadanie główne, tak jakby. I tak bym musiał się udać. Tutaj mam jeszcze historię niewykonaną. Gdzie, gdzie to jest na mapie? A, tam. Ale to już chyba zaczniemy w nowym odcinku tutaj dotrę. Więc ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście razem. Ja sobie umiejętności jeszcze przyrządzę tylko poza nagraniem. Dzięki, że byliście. Na razie, cześć.